Pisząc te słowa, przeleciało mi przed oczami całe nasze wspólne życie. Były wzloty i upadki, ale za każdym razem podnosiliśmy się razem, silniejsi.
Oczarowałaś mnie swoim uśmiechem, szczerością, wyrozumiałością oraz cierpliwością, która chyba wobec mnie jest nieskończona. Jesteś moim natchnieniem, które daje mi siłę i motywację do działania, moim wschodem słońca, moją piękną różą, która zdobi i cieszy za dnia, gwieździstym niebem, które zwiastuje kolejny piękny dzień.
Dzisiaj spotykamy się tutaj, aby rozpocząć naszą wspólną drogę. Kocham Cię za to, że zawsze potrafisz mnie rozśmieszyć, za to, że znasz mnie jak nikt inny.